Wyznanie. Anna Brejnakowska. Przepraszam cię, tato, że piszę drugi list do mamy, a do ciebie nic. Nie, nie zapomniałam. Myślę o tobie stale, ale jestem zła, że nie było cię więcej. Że nie zdążyłam o wszystko zapytać. Żałuję, że te piękne, szorstkie ręce miałam tylko czasem. Mama była muzą i powietrzem Parnasu. Ty moim ogniem i skrzydlatym Pegazem. Nauczyłeś mnie być kwiatem na pustyni, kwiatem kaktusa. Nauczyłeś dogadywać się z wiatrem i słuchać ciszy. Wzniosłeś mnie ponad Partenon w zachwytach godnych wyobraźni Fidiasza. Podarowałeś mi wszystkie naj z tego świata. Patrzę na naszą fotografię. Mama, ty i ja. Mój Boże, pozwól nam kiedyś powtórzyć pas de trois.